Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Kochani, dzisiaj Was zapraszam na pierwszy film z nowej serii na moim kanale. Będzie to przegląd marek kosmetycznych. I dzisiaj na tapet weźmiemy jedną moim zdaniem z bardziej popularnych marek wśród klientek i tutaj w internecie, i jest to marka KOI. Marka kosmetyków naturalnych, polska marka, którą dosyć dobrze mam przetestowaną. W ramach serii chciałabym zarówno Wam opowiadać moje odczucia a propos kosmetyków, a więc będą to recenzje, powiedzieć Wam coś więcej a propos składu, a propos właściwości tych produktów, choć zastanawiam się, czy również w ramach tego nowego cyklu nie wpleść takiego przeglądu kosmetyków z półek drogeryjnych, czyli kosmetyków, których nie używałam. Dajcie znać, co o tym myślicie, o jednym i o drugim pomyśle, a ja nie przedłużam i zapraszam Was gorąco na ten pierwszy film. W opisie czekają na Was linki do produktów, o których dzisiaj będę mówić, jak również kod rabatowy. Kod rabatowy 15% i on brzmi 15WIOSNA. Szczegóły w opisie, nie dotyczy zestawów i produktów przecenionych. Lecimy! I pierwszym kosmetykiem, o którym chciałabym w dzisiejszym filmie Wam opowiedzieć, będzie drobnoziarnisty peeling oczyszczający. Jest to peeling, co istotne, dedykowany absolutnie każdemu rodzajowi cery, nie licząc oczywiście jak zwykle w przypadku peelingów mechanicznych, a do takich on się zalicza, nie licząc cery trądzikowej lub po prostu cery nawet nie tyle co trądzikowej, co cery z aktywnymi wypryskami skórnymi. Peelingi mechaniczne generalnie w takiej sytuacji są absolutnie wręcz dyskwalifikowane. W peelingu tym za eksfoliację odpowiada puder z pestek moreli, a to czyni go szalenie delikatnym peelingiem mechanicznym. W związku z tym cudownie również zda on egzamin dla cer wrażliwych. Co więcej, ze względu choćby na zawartość alantoiny w tym produkcie, peeling ten wykazuje działanie również łagodzące, nawilżające, kojące. No i oczywiście ten główne jego zadanie, czyli oczyszczanie i eksfoliacja naskórka jak najbardziej są tutaj zachowane. Prócz pudru z pestek moreli, prócz alantoiny znajdziemy w tym produkcie również ekstrakty z lnu, rumianku i lipy. I pewnie się domyślacie, to są również właśnie takie ekstrakty, które mają za zadanie łagodzić naszą skórę, nawilżać i generalnie koić. Ja muszę przyznać, że ze mną i z peelingami jest różnie. Kiedyś byłam ogromną fanką peelingów typowo mechanicznych, gruboziarnistych. Potem na przestrzeni lat to się zmieniało, przeszłam w drobnoziarniste, potem w enzymatyczne, więc w tym momencie tak naprawdę nie ma dla mnie znaczenia, jakiego to będzie rodzaju peeling. Ważne, żeby on po prostu się spisywał, aby wykonywał swoje zadanie.
I ten peeling zdecydowanie wykonuje swoje zadanie. Czyli zauważyłam, że mimo iż ten puder z pestek moreli jest bardzo drobny, to jego koncentracja w produkcie jest stosunkowo duża. Pamiętajcie, że taki puder z pestek moreli jest dużo mniej i w ogóle nawet nieporównywalnie mniej właśnie agresywny jak na przykład korund. Natomiast te drobineczki są bardzo podobne, jeśli chodzi o ich rozmiar. Zauważyłam, że peeling bardzo skutecznie oczyszcza moją skórę, zauważyłam, że faktycznie pozbywam się tego martwego naskórka. Zauważyłam, że skóra nie jest absolutnie po jego zastosowaniu zaczerwieniona, absolutnie również nie jest jakaś przesuszona, wręcz przeciwnie, odczuwam zdecydowane nawilżenie i można powiedzieć, że łagodzenie mojej skóry. Jeżeli szukacie właśnie peelingów drobnoziarnistych, peelingów z dobrym składem, naturalnych, to myślę, że ten Wam zdecydowanie mogę polecić. Jeszcze jedna tylko informacja, jeżeli oczekujecie, że ten peeling będzie pachniał morelą, to informuję wszemi wobec, że nie pachnie. I to jest ewentualnie jedna z tych rzeczy, do których mogłabym się przyczepić. A swoją drogą, przygotowując się do tego filmu, zerknęłam na stronę KOI i jakie było moje zdziwienie, jak słuchajcie, przy większości produktów jest również opisany ich zapach. To jest coś, co bardzo mi przeszkadza w przypadku bardzo wielu kosmetyków różnych marek, szczególnie tych bardzo mocno zapachowych. A tutaj, że nie ma takiej informacji, a tutaj na stronie KOI właśnie ją znajdziemy. Ja osobiście zalecałabym stosowanie tego peelingu minimum dwa razy w tygodniu, ponieważ on jest skuteczny, ale jednak musimy sobie zdać sprawę, że z racji tego pudru z pestek moreli, ta eksfoliacja będzie również bardzo bezpieczna, ale nie będzie ona na tak dużą skalę, jak czasem może to mieć miejsce w przypadku peelingów enzymatycznych, które również są przecież bardzo delikatne, lub w przypadku peelingów gruboziarnistych. Postanowiłam, że drugim produktem, o którym Wam opowiem, będzie jeden z moich absolutnych faworytów z tej marki i jest to aktywny krem pod oczy. Aktywny krem pod oczy, oczywiście kosmetyk naturalny, 15 ml opakowanie zamknięte w szklanym słoiczku. I dlaczego, może zacznijmy od tego, dlaczego on jest aktywny. Ponieważ on zawiera EGF, czyli roślinny czynnik wzrostu. A ten z kolei składnik powoduje niesamowite, czy raczej wykazuje niesamowite działanie nawilżające i zmiękczające, dodatkowo przeciwzmarszczkowe. Krem ten jest również kremem hipoalergicznym i nie powoduje łzawienia. Jeżeli macie wrażliwe oczy i niektóre kremy, na pewno znacie to uczucie, mogą u Was taki właśnie efekt powodować, no to ten krem tego efektu nie powinien Wam w gratisie zafundować. Efekty, których możemy się spodziewać po stosowaniu tego kremu, to przede wszystkim ogromny komfort nawilżenia. Ten krem ma działanie mocno nawilżające w taki sposób, że mamy poczucie nawodnienia pod okiem. W związku z tym również te drobne zmarszczki lub załamania po prostu skórne, które pod okiem się znajdują, stają się mniej widoczne, bo ta skóra jest taka aż napięta, nawodniona, to wszystko nam się pięknie wypełnia. Dodatkowo producent obiecuje tutaj również spłycenie cieni pod oczami. Oczywiście jest to kwestia bardziej skomplikowana. Czy ja zaobserwowałam, żeby moje cienie pod oczami jakieś tutaj mocno zostało zniwelowane? Nie. Natomiast jest to kwestia mojej budowy oka i no, unaczynienia po prostu tych okolic pod okiem. Skóra pod okiem, przypomnę, jest bardzo, bardzo cieniutka i mi generalnie święty Boże nie pomoże, ale na pewno możecie liczyć, możecie się spodziewać po tym kremie takiego rozjaśnienia okolic pod okiem. To jest właściwe słowo, takiego spojrzenia, które jest bardziej świeże. Warto też wspomnieć, że ten krem ma mieć działanie przeciwzmarszczkowe. Przeciwzmarszczkowe, a więc to nie mówimy tutaj o tym efekcie właśnie wypełnienia i wygładzenia okolic pod okiem, tylko również prewencyjne, tak aby te nowe zmarszczki nam się nie pojawiały. Zawiera on również kwas hialuronowy i awokado, a więc są to dwa bardzo kluczowe składniki. Awokado, składnik nawilżający i mocno łagodzący, i kwas hialuronowy, składnik, który ma po prostu zadanie mocno, mocno nawilżać. Dodatkowo krem ten poprawi też elastyczność Waszej skóry, czyli ta okolica będzie po prostu mniej wiotka. Krem nadaje się do stosowania na dzień i na noc. On ma stosunkowo lekką konsystencję. Ja zdecydowałam się stosować go jako krem na dzień, co więcej stosować go jako krem pod makijaż. I muszę Wam powiedzieć, jako właśnie posiadaczka specyficznej okolic pod oczami i dużej ilości może nie zmarszczek, ale właśnie tej wiotkości skóry, tych załamań i tych cieni, które są bardzo, bardzo intensywne, nakładam bardzo dużo korektora pod oczy i muszę mieć bardzo dobry krem. Tutaj jakby to jest jeden z bardziej kluczowych kosmetyków do pielęgnacji w moim makijażu. Jeżeli krem pod oczy nie jest wystarczająco dobrze nawilżający, to choćbym używała najcudowniejszego korektora i najcudowniejszego pudru, to ta okolica będzie wyglądała szalenie źle. Ten krem spisuje mi się pod makijaż, jak i właśnie do stosowania na dzień, po prostu rewelacyjnie. Jest to kosmetyk, który Wam polecam z najczystszym sumieniem, jakie istnieje. Bardzo, bardzo jest wart. Ja czy mam wrażliwe oczy? Chyba mam. Natomiast nie jakoś bardzo wrażliwe, ale myślę, że do takich wrażliwych mogę je zaliczyć. I potwierdzam, ponieważ niektóre kremy u mnie właśnie wywołują łzawienie i muszę tutaj potwierdzić, że ten krem żadnego łzawienia oka u mnie nie wywołał. Oczywiście, jeżeli myślicie o tym kremie jako o kremie na noc, to on także bardzo dobrze zda egzamin, bo konsystencja jest lekka, ale nie ultra lekka, no i bardzo dobrze się wchłania. No i teraz czas, kochani, na bestseller marki KOI i na coś, co się stało moim bestsellerem i naprawdę, ja bym najchętniej, nie wiem co zrobiła i jak Was nakłoniła, żebyście kupiły i spróbowały.
Ponieważ jestem prawie pewna, no wiecie, zawsze jest pewien margines błędu, ale jestem prawie pewna, że ten krem, ten kosmetyk Was po prostu powinien zauroczyć. I przedstawiam Wam krem z retinolem roślinnym, a więc krem do twarzy, który zawiera bakuchiol, niacynamid i skwalan. Jest to krem, który producent zaleca domyślnie stosować na noc. Ja go stosuję, słuchajcie, choć oczywiście też można na dzień, o tym też mówią. Ja go, słuchajcie, nie dosyć, że stosuję na dzień, to stosuję go pod makijaż i uważam, że jest to absolutnie jeden z najlepszych kremów właśnie pod makijaż, jaki ostatnio używałam. Dlaczego? Ponieważ ten efekt, który on zapewnia, to jest coś niesamowitego. Skóra jest tak aksamitna, skóra jest tak przygotowana pod makijaż. Krem nie zostawia tłustej powłoki, idealnie się wchłania, współgra mi cudownie z absolutnie każdym podkładem. Dodatkowo mam wrażenie, że on delikatnie przedłuża trwałość makijażu. To jest oczywiście, to ma sens, co mówię, ponieważ jeżeli skóra jest dobrze nawilżona, ale nie przetłuszczona, to makijaż będzie dużo ładniej wyglądał właśnie na tak przygotowanej skórze. Co ma krem robić i dla kogo jest to krem? Krem jest absolutnie dla każdego typu skóry. Dla cery młodej, dla cery dojrzałej. Dla wszystkich rodzajów skóry, w tym dla skóry trądzikowej. Więc czy ja muszę mówić coś więcej? To może teraz czym jest ten bakuchiol? Bakuchiol jest, słuchajcie, określany właśnie mianem retinolu roślinnego, czyli jest to taki zamiennik naturalny retinolu, a więc witaminy A. I retinol, jeżeli się choć trochę interesowałyście tym tematem, to wiecie, że to już jest specyficzny składnik. Z tym trzeba uważać, jest to, że tak powiem, obarczone różnymi, może nie ryzykiem, ale no jest to wyższa szkoła jazdy, ustalmy sobie szczerze. Tak właśnie bakuchiol jest retinolem roślinnym i jest on całkowicie bezpieczny. Co więcej, wykazuje on właśnie dużo w badaniach różnego rodzaju, tak twierdzi KOI i ja im wierzę, wykazuje właśnie dużo większe bezpieczeństwo, natomiast działanie przeciwzmarszczkowe, które oferuje ten składnik, jest równie wysokie, co w przypadku klasycznego retinolu. Krem ten również ma pobudzać u nas produkcję kolagenu, ma działać przeciwzmarszczkowo prewencyjnie, ale ze względu właśnie na to, że on ma wnikać w głębsze warstwy skóry, pobudzać tą produkcję kolagenu, on ma również wykazywać działanie spłycające, nie, spłacać nic on nam niestety nie będzie. Spłycające zmarszczki. Czy ja u siebie ten efekt zaobserwowałam? Nie, ale muszę przyznać, że jestem szczęśliwą posiadaczką jak będzie, sześcioletniej skóry, która nie ma zmarszczek. Nie licząc oczywiście zmarszczek mimicznych i tych zmarszczek bezpośrednio pod okiem, to ja tutaj nawet za bardzo nie mam tych zmarszczek po bokach. No i na czole mam mimiczną. Więc odnośnie spłycenia zmarszczek, no to się niestety nie wypowiem. Jak retinol, jak bakuchiol, to również delikatny efekt złuszczania. Przypomnę, że w przypadku tych kosmetyków w tym delikatnym efekcie złuszczania chodzi o to, aby właśnie te inne składniki aktywne mogły wejść w te głębsze warstwy skóry. Pamiętajcie, że jeżeli producent pisze o delikatnym efekcie złuszczania, to nie chodzi absolutnie o taki efekt jak nałożenie kwasu i potem schodzenie skóry płatami. To zupełnie nie to. Ten krem również ma zadanie hamować trądzik, również normalizować wydzielanie sebum, a przy tym, bo tak się skupiałam na tej kwestii przeciwzmarszczkowej, on przede wszystkim, kochani, niesamowicie po prostu nawilża tą skórę, uelastycznia, regeneruje i łagodzi. I zapomniałam o bardzo ważnej rzeczy. Jak wiemy, retinol i słońce zło. Natomiast bakuchiol i słońce nie ma w tym momencie żadnych badań, które by mówiły o tym, że ten krem, że ten składnik, przepraszam, jest czuły na słońce. Więc jest to krem całkowicie bezpieczny do stosowania całorocznego. Kolejnym składnikiem aktywnym w tym produkcie jest niacynamid, czyli witamina B3. No i ona również wzmacnia tak de facto, bo ma podobny cel jak nasz bakuchiol, czyli przede wszystkim ma nawilżać skórę, odmładzać skórę i dodatkowo jeszcze nam matowić strefę T. Faktycznie powiem Wam, że nie zauważyłam, że mi jakoś się, choć ja tutaj u mnie również jest trudno z tym przetłuszczaniem i z tym świeceniem w ciągu dnia. Jestem posiadaczką, bo może to powinnam powiedzieć, skóry mieszanej bardziej w stronę suchej, czyli jak najbardziej u mnie ta strefa T się czasem przetłuszcza, czasem bardziej, czasem mniej. To wszystko również zmienia się w zależności od pory roku. I bywało faktycznie tak, że no, świeciłam się konkretnie. Od kiedy używam tego kremu, nie świecę się, ale nie jestem w stanie tak z zupełnie czystym sumieniem powiedzieć Wam, czy jest to tylko i wyłącznie zasługa tego kremu, czy choćby podkładu, pudru i po prostu mojej skóry. I ostatnim składnikiem aktywnym w tym produkcie jest skwalan. I skwalan jest to szybko wchłaniający się lekki olejek, który ma właśnie podobny cel jak nasze dwa poprzednie składniki, czyli przede wszystkim bardzo, bardzo mocno nawilża naszą skórę. Dodatkowo on stanowi barierę ochronną dla różnego rodzaju bakterii, grzybów, promieniowania UV. Oczywiście absolutnie to nie oznacza, że to nas dyskwalifikuje z używania kremów z filtrem, szczególnie w okresie letnim, choć tak, wiem, kremów z filtrem powinno się używać cały rok. Nie, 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 to zupełnie jakby nie o to chodzi, natomiast faktycznie takie właściwości ma sam w sobie skwalan. Jeżeli macie wątpliwości, który w ogóle produkt z tych wszystkich, o którym dzisiaj będę mówić, polecam Wam tak w pierwszej kolejności, tak naprawdę, także już teraz najchętniej musicie Choć nie lubię tego słowa, to to jest to. I tak sobie skaczę po tych produktach. Pierwotnie przez bardzo długi czas używałam właśnie tego kremu z retinolem roślinnym bakuchiolem. Używałam go jako jedyny kosmetyk bezpośrednio pod makijaż. Natomiast potem wprowadziłam wzmocnienie tego efektu poprzez eliksir nawilżający. Jest to produkt jeden z tych, których mam krócej w stosunku do innych, ale wydaje mi się, że już również jestem w stanie Wam dosyć dużo na jego temat powiedzieć. Przede wszystkim jest to produkt, który zawiera roślinne komórki macierzyste, peptydy i kwas hialuronowy. Jeżeli kwas hialuronowy, no to gigantyczna poprawa nawilżenia. Pamiętajcie, że takie produkty z kwasem hialuronowym zawsze trzeba przyklepać kremem. Jeżeli kiedykolwiek używałyście takiego porządnego kwasu hialuronowego, to na pewno wiecie, że to jest takie śmieszne. Po pierwsze to ma dziwną konsystencję, bo ona jest taka specyficzna, trochę gęsta, trochę lepka. Występuje ten efekt lepiącej twarzy. Dodatkowo występuje, nie wiem czy tak u każdego jest, no u mnie jest na pewno, takie poczucie lekkiego ściągnięcia. Pamiętam moje pierwsze zetknięcie z tego rodzaju produktem i miałam takie, to nie jest jak woda, to się tak nie wchłania, nie wiem, może się urwałam z choinki. No nieważne, dlatego bardzo istotne jest, aby zawsze taki kosmetyk właśnie nakryć kremem. No i produkt ma, jeśli jeszcze chodzi o tą konsystencję, to konsystencja jest żelowa, tutaj mamy pipetę. Muszę przyznać, że minusem tego produktu dla mnie jest to, że z racji tej formuły dosyć ciężko, choć ja mam zawsze odwieczny <laughs> konflikt z pipetami, dosyć ciężko mi się ten produkt nabiera do tej pipety. To prawda. I to jest rzecz, którą ja osobiście bym zmieniła. Wolałabym dużo bardziej mieć ten kosmetyk w opakowaniu z pompą. No ale może wróćmy do tego, co ten eliksir nawilżający ma nam tutaj za cuda zdziałać. Przede wszystkim ma właśnie niesamowicie poprawić nawet o 80% nasze nawilżenie. Ma również ukoić. Ma przynieść ulgę skórze suchej, skórze przesuszonej, skórze, która oberwie poprzez działanie czynników zewnętrznych, choćby, dzień dobry słoneczko, promieni słonecznych, więc jak najbardziej jest to jeden z tych kosmetyków takich must have jakby na wakacje. A z racji właśnie swojej konsystencji on nie będzie, wiecie, wyczuwalny w upały. Wiecie na pewno, o co chodzi. Jak jest ponad 30 stopni, to nakładanie, chcemy nawilżyć naszą skórę, która obrywa i słońcem, i generalnie ciepłym powietrzem, jest w jakimś stopniu przesuszona, szczególnie jeżeli jeszcze do tego dołożymy jakąś morską, słoną bryzę, ale też nie chcemy nałożyć niczego na twarz, co spowoduje, że będziemy to odczuwać, że po prostu w te upały to będzie spływać. Ja mam prywatnie na tym punkcie obsesję, bo też niestety mam skłonność dotykania rękoma twarzy. No i ten kosmetyk to będzie właśnie taki produkt, który idealnie nam się wchłonie, który poprawi to nawilżenie Przyklepiemy go kremem i na pewno to się z twarzy nie będzie ześlizgiwało, nie będziemy mieli poczucia nałożonych warstw. No jeszcze pewnie w międzyczasie część z Was użyje kremu z filtrem, ja pewnie też. No to może teraz kosmetyk, który również jest u mnie krócej, ale który podbił moje serce prawie tak mocno jak krem z bakuchiolem. I jest to kosmetyk, który wiem, że bardzo wiele Was zna i jest to chyba drugi bestseller tej marki, bo ja tak osobiście mam to ułożone w głowie, nie wiem, czy to jest czymś poparte, że pierwszym bestsellerem będzie ten krem, a drugim będzie to. I jest to serum dwufazowe, serum ze śliwką kakadu, rokitnikiem i olejem z marchwi. Serum jest dwufazowe, nie wiem, czy to zobaczycie, tutaj są te dwie warstwy, dlatego zawsze każdorazowo przed jego użyciem musimy go wstrząsnąć. Jest to kosmetyk zupełnie inny jak ten nasz eliksir nawilżający, o którym mówiłam przed chwilą, ponieważ on nie dosyć, że będzie nam nawilżał skórę, to będzie ją delikatnie natłuszczał. Ale co bardzo istotne, serum to wchłania się praktycznie do zera, więc bardzo dobrze również ono się nada do stosowania pod makijaż. Choć podejrzewam, że lepiej się sprawdzi tym serum bardziej suchym niż tłustym. Dodatkowym atutem tego produktu jest fakt, że on cudownie ma także nam ukoić skórę, która oberwie promieniami słonecznymi, ale również taką skórę, która już tak konkretnie oberwała i ma nam pomóc on między innymi w leczeniu, jeżeli nie przesadzam, używając tego słowa, przebarwień na skórze. Ten ekstrakt śliwki kakadu to jest doskonałe źródło witaminy C. Dodatkowo w produkcie, tak jak wspomniałam, znajdujemy również rokitnik, który to doskonale ma pielęgnować właśnie skórę suchą, skórę z przebarwieniami i również ma poprawiać jej koloryt. A, i nie zauważyłam, żeby to serum barwiło. Bo bardzo często kosmetyki z rokitnikiem, z racji właśnie jego intensywnej barwy, tutaj również ona odpowiada za kolor tego produktu, czasem barwią skórę. No tutaj nie zaobserwowałam, żeby ta skóra była zabarwiona. Może minimalnie, ale to są jakieś naprawdę rzeczy, których myślę, że raczej się nie zauważa. Także mimo, że ten eliksir nawilżający, mówiłam, że jest takim kosmetykiem must have na wakacje, no to tutaj możemy sobie zadać pytanie, jak się plasuje, że tak powiem, w tym scenariuszu to serum dwufazowe. No i ja osobiście bym powiedziała, że to serum dwufazowe będzie cudownym kosmetykiem do stosowania na noc. Jednak ja go notabene tak stosuję, bo o tym nie wspomniałam. Na dzień właśnie używam eliksiru nawilżającego, kiedy chodzi mi o nawilżenie dodatkowe, podkręcenie nawilżenia mojej skóry, natomiast na noc wybieram właśnie to serum dwufazowe.
I tak generalnie ja bym osobiście stosowała ten produkt. Nie stosowałabym go do pielęgnacji dziennej z racji, choć oczywiście tak jak mówiłam, można pod makijaż, ale mówimy o tych upałach, z racji tego, że właśnie tutaj dodatkowo jest wykazywany ten charakter taki natłuszczający. I zbliżamy się do kolejnego produktu, jakim jest maska intensywnie nawilżająca Migdał Dynia Probiotyk. Jest to jedna z tych masek, która cudownie zda egzamin jako maska całonocna, a więc nie musimy jej usuwać. I ja osobiście tak ją właśnie stosuję. Ale pamiętajcie, że zawsze takie maski całonocne w postaci kremu bardzo dobrze zdadzą egzamin także o każdej innej po prostu porze dnia. Kiedy chcemy zrobić sobie taki zabieg, taki kompres, możemy go oczywiście nie zmywać i na przykład ewentualnie po kilku godzinach pozostałość usunąć, kiedy produkt nam się wchłonie, lub możemy taką maskę po prostu ponosić czym dłużej, tym lepiej i później mimo wszystko jakoś ją usunąć, na przykład przy pomocy toniku. Mi właśnie takie maski całonocne, maski, których no z racji jakby obszernej pielęgnacji nie zawsze używam, choć staram się mniej więcej 2 razy w tygodniu używać takiej maski całonocnej, ponieważ one zazwyczaj są dużo bardziej skoncentrowane, działają trochę jak kompres, ale bardzo często właśnie używam też takich masek po prostu w ciągu dnia. Ta się charakteryzuje, widzicie, chciałam Wam pokazać i macham łapami i nie pokazałam, ale to pewnie widzieliście tutaj na przebitkach. Ona się niesamowicie szybko wchłania. Ona ma bardzo specyficzną konsystencję, konsystencję kremową, ale konsystencję bardziej lekką niż ciężką, więc jest to jeden z tych typów masek, który mi osobiście najbardziej właśnie odpowiada. Jest to produkt oczywiście dla totalnie każdego. Łagodzi podrażnienia, nawilża, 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 jeszcze raz nawilża. Mówiłam kompleks, nie kompleks, kompres nawilżający. Dodatkowo delikatnie natłuszcza skórę, odżywia, szczególnie tą suchą skórę, koi, wspomaga różnego rodzaju tutaj procesy przeciwstarzeniowe i naprawcze. Więc jest to produkt, powiedziałam, polecany dla każdego absolutnie typu skóry. Wiadomo, że tutaj ta skóra sucha, odwodniona lub bardziej skóra, która właśnie oberwała na przykład tymi promieniami słonecznymi, bardziej doceni ten kosmetyk niż skóra tłusta. To jest oczywiste, ale ja śmiem twierdzić, że z racji tej konsystencji produktu i właściwości odczucia, myślę, że dla cery tłustej również taka maska bardzo dobrze by dopełniła właśnie jakiegoś rytuału nawilżania, no bo jak wiemy, cera tłusta, szczególnie także cera z aktywnymi wypryskami skórnymi, cera trądzikowa, ona potrzebuje przecież tego nawilżenia, Coraz więcej się o tym mówi, kiedyś to był taki, mam wrażenie, temat tabu i się wydawało, no jak można cerę tłustą nawilżać? No otóż można, a nawet trzeba ją nawilżać, także tyle ode mnie a propos maski. Ona także będzie świetnym kosmetykiem właśnie w sezonie letnim, a właściwie w sezonie prawie już od teraz, słuchajcie, bo mamy nadal piękną pogodę i nie zapeszajmy tego, oby tak już było do wakacji. I ostatni kosmetyk to kosmetyk najmniej innowacyjny, bo dla mnie te kremy, to serum, to jest innowacyjne, natomiast to jest po prostu tonik. Po prostu albo nie po prostu, ponieważ dobry tonik w pielęgnacji to również bardzo istotny krok, który przede wszystkim służy tonizacji, przywracaniu naturalnego pH, odświeżeniu, łagodzeniu podrażnień i nawilżaniu naszej skóry. Ja, tak jak wspomniałam, szczególnie kiedy mam tonik w takim opakowaniu z psik-psikiem, z atomizerem, używam go zarówno, w ogóle bezpośrednio oczywiście, na żaden wacik go nie psikam, ale używam go zarówno jako tonik na tym etapie pielęgnacji, jak i właśnie kiedy na przykład chcę usunąć taką maskę nawilżającą, która już ileś godzin na tej twarzy jest, lub po prostu kiedy jestem po peelingu lub po innym zabiegu, lubię wykorzystywać ten tonik po prostu do spryskania swojej twarzy. Mamy tutaj wyciąg z kwiatu lotosu, mamy tutaj algi, mamy tutaj wyciąg z bazylii. I te wszystkie składniki mają za zadanie właśnie poprawić wygląd naszej skóry, odżywić, poprawić mikrokrążenie, znowu aktywować tą syntezę kolagenu, czyli działać prewencyjnie, przeciwzmarszczkowo, ujędrniać skórę. Wyciąg z bazylii zaś odpowiada też, ma takie zadanie, taki charakter w jakimś stopniu przeciwzapalny. Także jest to produkt, który także sprawdzi się absolutnie każdemu rodzajowi skóry. O toniku rozwodzić się więcej nie będę, tonik jest dobry, tonik mogę Wam polecić, natomiast no na pewno nie jest to jeden z kosmetyków, na który Was będę jakoś szalenie namawiać, bo namawiam do innych. Kochani, i to wszystko. Możecie dać mi znać, jeżeli macie jakieś spostrzeżenia a propos formy tego filmu. Ja trochę nie ukrywam, że byłam zestresowana, ponieważ nie mam w zwyczaju nagrywania tego rodzaju filmów i był to mój pierwszy raz. Jeżeli film Wam przypadł do gustu albo moje szczere chęci, to będzie mi szalenie miło, jeżeli zostawicie kciuka do góry, zasubskrybujecie kanał, jeżeli jeszcze tego nie czynicie i koniecznie napiszecie komentarz. I dajcie mi proszę znać, jak się zapatrujecie na tego rodzaju film, właśnie czy macie jakieś uwagi i jak się zapatrujecie na ten pomysł z takim przeglądem jakby drogeryjnych półek, czyli kosmetyków, których nie miałam, a sobie byśmy o nich pogadali. Wszystkiego dobrego, miłego dnia Wam życzę, dużo zdrówka, dużo słoneczka i mam nadzieję do zobaczenia do kolejnego filmu.